Dzień dobry, Agata Majewska, zapraszam na najnowsze informacje w dzisiejszym wydaniu. Zakończenie miesiąca seniorów w Płocku. Wystawa Julii Curyło i Emilii Boguckiej. Warsztaty z mozaiki ceramicznej w Spichlerzu. Bal Wszystkich Świętych w Płocku. Charytatywny przejazd rowerowy dla Tymka. A na koniec zmiany rozkładu jazdy komunikacji miejskiej, które będą obowiązywać 1 listopada. Październik jest miesiącem seniorów i to właśnie im prezydent miasta Płocka przekazał kilka tygodni temu klucze do miasta. Niestety ten piękny miesiąc dobiega końca i przyszedł czas na uroczyste zakończenie.
Miesiąc seniora oficjalnie dobiegł końca. Seniorzy podczas senioriady wystąpili z własnym repertuarem w kategoriach chór, grupa taneczna oraz grupa teatralno-kabaretowa. Dodatkowo kapituła konkursu seniora godnego naśladowania wybrała Władysława Potępę na najlepszego seniora w Płocku.
Zaczęliśmy senioriadą, a kończymy wyborem seniora godnego naśladowania na rok 2023-2024. Podziękowaliśmy za pracę seniorowi, który został wybrany w pierwszej edycji. Była nim pani Ania Przedpełska, a ten rok tak to się złożyło, że seniorem godnego naśladowania będzie pan Władysław, który stoi obok mnie. Mam nadzieję, że ta druga edycja, druga osobowość w Płocku będzie promieniowała i w kolejnych latach pojawią się kolejne postacie godne naśladowania.
Finał konkursu odbył się w Płockim Ośrodku Kultury i Sztuki. Zwycięzca potrafi wspaniale opowiadać oraz organizuje liczne rajdy dla seniorów po ciekawych miejscach w Płocku. Jakie ma plany senior godny naśladowania na swoją kadencję?
W tym roku no, jeszcze więcej zaangażować nowych ludzi, nie? Ponieważ naprawdę no, ludzie potrzebują no, tego kontaktu ze sobą, potrzebują być razem, ale są czasem onieśmieleni, czasem nie wiedzą, trzeba do nich dotrzeć.
Zwycięzca przekazał swoją wygraną na cele społeczne. Zapytaliśmy, dlaczego podjął taką decyzję.
Swoją nagrodę, jak powiedziałem wcześniej, przeznaczyłem na grupę wędrowców, która jest przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku, ponieważ no, garną się ludzie, są zadowoleni, dlatego, a ponieważ nie ma tych sponsorów tak, żeby można było wybierać, to ja jestem w takim wieku, że za wiele mi nie potrzeba, także tę nagrodę przeznaczyłem.
Serdecznie gratulujemy zwycięzcy i życzymy wytrwałości na nowym stanowisku.
W Płockiej Galerii Sztuki pojawiła się nowa wystawa obrazów i rzeźb, które przedstawiają kobiecość oraz balansują na granicy jawy i snu.
6 października w Płockiej Galerii Sztuki została otwarta wystawa zatytułowana Bujanie w obłokach, kiedy odpłynę. Autorkami obrazów i rzeźb są Julia Curyło i Emilia Bogucka. 28 października w sobotę odbyło się zwiedzanie wystawy wraz z kuratorką, która pomagała zwiedzającym zaznajomić się i zrozumieć prezentowane prace.
Wystawa jest prezentacją najnowszych realizacji malarskich i rzeźbiarskich Julii Curyło i Emilii Boguckiej. Również na wystawie artystki prezentują kilka prac z wcześniejszych okresów twórczości.
Przedstawiane prace skupiają się na szeroko pojętej kobiecości, roli sztuki współczesnej oraz na granicy między rzeczywistością a światem fantazji.
Widać tutaj przede wszystkim nieograniczoną wyobraźnię, nawiązywanie do marzeń sennych, do fantastycznych. Zwraca uwagę również nieograniczona wyobraźnia i u obu artystek jest narzędziem o wielkim potencjale.
Wystawę będzie można oglądać do 12 listopada.
W Płockim Spichlerzu po raz ostatni spotkały się uczestniczki warsztatów tworzenia mozaiki ceramicznej. Jak całe zajęcia ocenia prowadząca oraz uczestniczki?
W sobotę 28 października już po raz trzeci i ostatni w Płockim Spichlerzu spotkały się uczestniczki warsztatów, podczas których tworzyły własne mozaiki ceramiczne.
Już dziś uczestnicy wyjdą z gotowym dziełem, z zafugowaną i przyklejoną mozaiką. Mozaika wymaga bardzo dużo cierpliwości, trochę czasu, uważności i takiej precyzji.
Uczestniczki na ostatnim etapie tworzenia swoich małych dzieł sztuki przyklejały je na deski, wykańczały. Często wśród motywów prac pojawiały się zwierzęta i elementy roślinne.
Projekty przygotowywała każda uczestniczka według swoich preferencji, według tego, co lubi i co chciałaby mieć w swoim domu.
Co uważa o warsztatach i samej sztuce tworzenia mozaik jedna z uczestniczek?
Nie jest to takie proste, jakby się wydawało, bo tyle tu jednak tych etapów jest tego składania. Jeden raz, drugi raz tej całej postaci, czy pejzażu i to jest jednak no, trudne. Tak na pierwszy raz to jest trudne. To jest fajne, tylko wymaga dużo czasu, cierpliwości, ale jest taka fajna zabawa, no.
W ostatnim czasie coraz bardziej popularne staje się tworzenie własnoręcznych dodatków ozdób lub biżuterii i właśnie takie warsztaty wychodzą naprzeciw trendom.
Za nami kolejna edycja Balu Wszystkich Świętych. Dzieci przebrały się za świętych i aniołki oraz brały udział w licznych konkursach.
Za nami druga edycja Balu Wszystkich Świętych zorganizowaną przez Fundację Cokolwiek Uczyniliście, której patronem został biskup Szymon Stułkowski. Zapytaliśmy patrona, czego dotyczy inicjatywa.
Dzisiaj odbywa się w Płocku drugi bal Wszystkich Świętych. Inicjatywa bardzo ciekawa, gromadząca przede wszystkim dzieci, które się przebierają za swoich patronów czy za innych świętych, których lubią. No i się bawimy. Bawimy się, bo święci, których czcimy 1 listopada, są naszymi orędownikami, są naszymi patronami i chcemy taką żywą więź zachować z nimi. Także poprzez zabawę dzieci mogą się zbliżyć do swoich patronów, bo żeby przygotować sobie strój, żeby w jakiś sposób atrybuty świętych też wykonać, no to trzeba się dowiedzieć, kim oni byli, jak żyli i czemu ich chce reprezentować.
Dzieci licznie przybyły na bal w przebraniach aniołów i świętych, który odbył się w niedzielę 29 października w hali sportowej Zespołu Szkół Edukacji imienia Ignacego Łukasiewicza. Skąd pomysł na taką imprezę?
No, pomysł stąd, żebyśmy dla dzieci znaleźli jakąś alternatywę, nie tylko Halloween, ale pokazać im, że mamy wielu wspaniałych świętych, że możemy w taki sposób właśnie tym balem uczcić i naśladować tych wszystkich świętych.
Organizatorzy podkreślają, że większość dzieci będzie świętować Halloween, ale chcą przypomnieć, że mamy polski odpowiednik tego święta. Jakie zdanie ma płocki biskup na temat zachodniego święta?
Bo rzeczywiście no, to jest mocno reklamowane to świętowanie Halloween i niewykluczone, że dzieci, które są tutaj na balu, będą potem chodziły i przebrane i prosiły o cukierki, ale myślę, że mamy takie piękne swoje korzenie i piękną swoją tradycję. Nie musimy zapożyczać czegoś zza oceanu, co jest delikatnie mówiąc dziwne i może być też fajną zabawą, ale to jest coś obcego, co gdzieś jest troszeczkę nam w sposób taki marketingowy narzucane.
W poprzedniej edycji udział wzięło około 500 dzieci. Tegoroczny bal odwiedziło około 1000 uczestników.
Niestety stan zdrowia Tymka Cholewińskiego pogorszył się i dlatego zorganizowano w miniony piątek kolejną akcję charytatywną dla małego bohatera.
Tymek Cholewiński, pięcioletni fan piłki nożnej, a zwłaszcza klubu Real Madryt, nie poddaje się i dzielnie walczy z chorobą. Niestety guz powiększył się, chemioterapia przestała przynosić efekty oraz pojawiły się przerzuty do płuc. Rodzice proszą i błagają o pomoc. Osoby o dobrym sercu prowadzą zbiórki, licytacje oraz różne akcje charytatywne. W ostatnim czasie taką dużą akcją była podróż rowerem miejskim z Warszawy przez Płock na Hel, której podjął się płocki policjant, młodszy aspirant Sebastian Nowacki. Za każdy przejechany kilometr na leczenie Tymka wpłynie 5 zł.
W czasie przejazdu przez Płock młodego policjanta wspierali mieszkańcy, którzy w geście solidarności przejechali trasę od Galerii Wisła do Urzędu Miasta Płocka. Tymuś choruje na rzadki nowotwór złośliwy tkanki łącznej, guz rabdoidalny. Aby uratować chłopca, potrzebna jest niezwykle droga operacja prowadzona w Bostonie bądź w Augsburgu. Apelujemy o wsparcie młodego wojownika, choćby symboliczną wpłatą na zbiórkę na stronie siepomaga.pl.
Dzień Wszystkich Świętych to czas wzmożonego ruchu na drogach i wokół cmentarzy. Komunikacja miejska w Płocku zorganizowała dodatkowe linie mające na celu usprawnić dojazd do cmentarzy na terenie miasta.
Przed nami okres Wszystkich Świętych, zmiany zarówno w kursowaniu autobusów komunikacji miejskiej, jak i w organizacji ruchu w rejonie płockich nekropolii czekają nas już od soboty 28 października. No i te zmiany będą aż do 2 listopada. Najważniejszą informacją dla wszystkich osób, które udają się na płockie cmentarze, jest to, że w środę 1 listopada autobusy komunikacji miejskiej decyzją prezydenta będą bezpłatne. Są to zarówno autobusy linii specjalnych, które będą kursowały na płockie cmentarze od 71 do 77, a także autobusy linii 7 i 24. Wszystkie te autobusy będą kursowały z bardzo dużą częstotliwością w zależności od linii, od 5 do 15 minut na danej linii. Zachęcamy wszystkich płocczan, którzy zamierzają odwiedzić czy to cmentarz komunalny, czy to cmentarze przy Alei Kobylińskiego, do tego, aby pozostawili swoje samochody w tym wyjątkowym dniu w domu czy na parkingu przy domu i skorzystali z komunikacji miejskiej. W rejonie cmentarzy będą także obowiązywać zmienione zasady dotyczące organizacji ruchu. Najważniejsze zmiany czekają nas 1 listopada. Tu od godzin wczesnoporannych do późnego wieczora musimy liczyć się z zamknięciami niektórych odcinków ulic dla ruchu. Tak będzie na przykład na części ulicy Bielskiej, to fragment drogi krajowej numer 60 na odcinku między ulicą Targową a ulicą Sierpecką. Ten odcinek będzie całkowicie zamknięty. Objazd będzie wyznaczony przez drogę 576 w kierunku góry.
I od strony Brochocina, od strony Bielska będzie można tylko dojechać na cmentarz komunalny. W rejonie samego cmentarza również istotne zmiany, jeżeli chodzi o obsługę parkingów. Będzie tam obowiązywał ruch jednokierunkowy, a przy samej bramie cmentarza będzie znajdował się przystanek komunikacji miejskiej, gdzie będą również stały autobusy. Druga istotna zmiana to Aleje Kobylińskiego. Tu będą wyłączone 1 listopada dwa odcinki. Pierwszy między ulicą Łukasiewicza a Topolową, tam będzie całkowity zakaz ruchu pojazdów, i drugi odcinek między ulicą Łukasiewicza a Bielską na południowym pasie Alei Kobylińskiego zostanie wyznaczone miejsce do parkowania pojazdów, tak jak to od wielu, wielu lat ma miejsce. Ruch będzie również jednokierunkowy od ulicy Łukasiewicza w kierunku ulicy Bielskiej. Jeżeli chodzi o pozostałe płockie nekropolie, tu zmiany związane z organizacją ruchu nie będą aż takie duże, ale sugerowałbym, aby zwracać uwagę na oznakowanie, na czasową organizację ruchu, a także na polecenia, które będą wydawały służby kierujące ruchem pojazdów w dniu 1 listopada, ale także no wiadomo, że w weekend 28, 29 oraz już 2 listopada.
Na dzisiaj to już wszystko i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego. Do zobaczenia!